Teraz widać kamerę. <laughs> Dobra, to będzie jednak trzeba laptop. Soreczka.
Tak?
Jednak live będzie na laptopie, bo na laptopie jest kamera. Żeby było w ogóle widać.
XDDD, dzień dobry. Ej, no czemu ciebie widać i mnie nie?
I tak nikogo nie ma. Zero osób jest na live'ie. Ja myślałem, jak to przybliżyć.
No ale nagramy to do YouTube'a, a już się zaczyna?
Tak, już jest live.
Się zaczął?
I tak, nikogo nie ma na live'ie.
No ale potem to przecież na YouTube'a i będzie.
No tak.
Czemu mnie nie widać? Dzień dobry widzowie! Ja tu pozdrawiam z...
No, dzisiaj nagrywam, kolejna osoba, z którą nagrywam live. Na początku był Kacper, później mój kuzyn Eloś, teraz Leon, mój kolega.
Widzicie mnie?
Jakby to było, jakby to było się widać.
Halo? Halo?
Przesuń się trochę tutaj.
Dzień dobry widzowie. Ja bardzo lubię kotki. Znaczy nie żartowałem, bardziej lubię psy, ale...
Ej, wywalasz z tego live'a. Już to nie nagrywam.
Nie, psy są o wiele lepsze.
Nieprawda. Napiszcie w komentarzu.
Napiszcie w komentarzach, co jest lepsze, psy czy koty.
Ja w sumie nie napiszę, bo nikogo nie ma. Dobra.
Dobra, trudno, ale
No to my tu poczekamy sobie, jak ktoś będzie, zaczynamy grać.
jak to zacząć? Już, zaczynamy.
O, zróbmy reakcję na śmieszne filmiki w internecie.
Okej, dawaj, puszczaj.
No.
Niemożliwe, ja zobaczyłem się.
YouTube. To jest dobra, hop. YouTube. Wstępnij. O, jest. Dajmy na... Co będzie śmieszny filmik?
Dawaj, przeróbki śmieci Pepy.
Okej. Nie, to jest trochę cringe'owe.
No dobra, no to nie wiem, przeróbki. No, nie wiem, kurde.
Może Dexiego. Dexi właśnie wrzucił nowy film.
No ale to ma być śmieszne.
Dobra, najpierw po prostu obejrzymy sobie Dexiego. I to w ogóle...
A ja chcę zagrać.
Stop, zaraz pogramy. Jak będą widzowie, to pogramy, żeby... Bo teraz możemy grać tylko dla siebie.
No to dawaj, gramy dla siebie, ja chcę zobaczyć, co ten zagra.
Dam ci pograć, będziesz też grał.
Begin. A oni mnie widzą dalej?
Nie powinni, no czekaj.
Chyba widzą.
Patrz, widać.
O.
Tylko teraz Empik Premium Super cenie.
U, reklama!
Empik.
Tak jest.
Ej, są dwie osoby.
Allegro Smart na rok i oszczędzaj średnio 600 zł rocznie z darmowymi dostawami i zwrotami.
Kiepski 14, hej. Siema, Kiepski 14.
Siema.
Tam, dobra, już pierwszy chyba.
Ogólnie to tak. Ostatni miesiąc spędziłem na intensywnym graniu w Minecrafta, próbując zdobyć wszystkie limitowane przedmioty na Anarchii GG.
Dobra, oglądają tutaj Dexiego.
W trakcie tych 30 dni zdobyłem ich zaledwie, co stanowi około
Dobra. Na live są aktualnie dwie osoby, Kiepski 14 i ktoś jeszcze. No to piszcie, bo teraz oglądamy sobie kogoś. Tam Dex oglądamy. No i napiszcie, jak będziecie chcieli, żebyśmy zaczęli, bo jeszcze możemy grać w Bendiego. Napiszcie, czy oglądać, czy grać. O, dzisiaj właśnie gram teraz z Leonem. Leon tutaj napisał siema. Dobra, no to wolisz ten Kiepski 14, żebyśmy oglądali reakcję na film Dexiego, czy żebyśmy po prostu grali w Bendiego?
He.
To napisz. Na PS4 gram w Bendy. O, super. Ja akurat, no nie gram tylko na Steamie. Ja akurat gram na Xboxie, albo raczej najbardziej to na komputerze wydaje mi najlepiej mi się gra, ale ogólnie to mam jeszcze Xboxa. Nie wiem. No możemy zobaczyć film, jak będzie fajny, to możemy obejrzeć.
7,9% mojego głównego celu. Problem polega na tym, że zostały mi dokładnie reszty. I nie chodzi tutaj o to, że jeśli nie zdążę, będę musiał dać komuś 1000 zł, tylko po
Ale on może nie lubi.
Nie, lubisz Minecraft?
prostu na wakacje, a chciałbym wszystko zakończyć przed moim odjazdem. No dobrze, ale skoro przez ostatni miesiąc progresowałem jedynie 7,9%, to jak do jasnej anielki w 2 dni chcę dobić 100%? Otóż przedstawiam wam moją własną minecraftową firmę o nazwie IKOS. Innowacyjne Centrum Osiągania Zysku. O, serio Innowacyjne Centrum Osiągania Zysku?
O, ale laguje.
Ale nazwę wymyślił IKOS. Innowacyjne Centrum Osiągania Zysku. Serio założyłeś własną firmę w Minecraft? IKOS to spółka zrzeszająca 7 zwykłych graczy anarchii, teraz już w sumie nasz wspólny cel.
Oglądam. No kiepski poszedł.
Stworzyłem z nimi grupkę na Discordzie, prawie nikt nie odebrał, ale po jakimś czasie wszyscy dołączyli i zebraliśmy się na serwerze, aby ustalić lokalizację naszej siedziby.
Jedna osoba.
Z częścią wspólników rozmawiałem po raz pierwszy, więc nie
Ej, kiepski.
Napisz tak jest na live.
wiedziałem, czy mogę w ogóle im ufać, ale już nie było odwrotu.
Albo nie wiem, jak ktoś jest na live'ie, to Tosiu, napisz cokolwiek.
rozpocząć jak najdalej od spawna, w pobliżu granicy mapy. Wiem, że film ten zaczął się trochę chaotycznie, więc pozwólcie, że uporządkuję wam to wszystko w czasie. Był teraz piątek, godzina 19. Naszym zadaniem było wybudowanie siedziby IKOS i omówienie strategii biznesowej na najbliższe dni. Od soboty do końca niedzieli będziemy realizować tę strategię, starając się osiągnąć
Dobra, wydaje mi się, że to... Nie, dobra, nie. Czekaj, Leon graj.
O!
Ja mam powiadomienie.
Gramy. Takie coś. Widzicie? A i chciałem wam coś przyznać, jestem gejem. Oni to słyszeli, ja sobie tylko żartowałem. To były żarty.
Czekaj, pokaż nie, dokładnie. Czekaj, daj tutaj, włącz.
Co?
Przełącz stronę na to. A w ogóle czekaj, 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 pokażę ci, co mam zrobić. Jedna osoba dosłownie to słyszała.
Napisał och.
Dokładnie.
Napisał och.
Och, nie, kiepski jednak jest. Siema kiepski. Jednak jest. To mój kolega, ja już parę razy przeszedłem Bendiego, ale mój kolega, który nigdy jeszcze w niego nie grał, teraz będzie próbował go przejść. Bendy and the Ink Machine, udostępnij. Hop. Zaraz.
To jest fajne. Ej, on wydaje się spoko.
Kiepski jest spoko. Nasz jedyny widz w sumie. Dobra. To Leon gra. Ja tu będę sprawdzał czat.
A jak to się gra? Begin można pisać?
Gdzie to było? Begin, no. I daję na empty, na nową grę tutaj. Bo tam już mam dwa save'y, gdzie już grałem.
New game, okej.
Na żywo, czekaj.
Dobra. Kontynuuj.
Teraz
Gramy, ale się cieszę! Nigdy w to nie grałem, ale... Kurde. Matia to jest horror?
taka gra horror, ale nie jest jakaś super straszna. Na początku się nic nie dzieje, tam później ktoś będzie gonił. Dobra, w sumie nie będę ci mówił.
Dobra, będę grał.
Graj. Poczekaj, ja muszę w ogóle znaleźć tego live'a tutaj. Jak jesteś tam, to powiedz w ogóle, czy widać cokolwiek, jak ten Leon gra, bo wygląda, jakby w ogóle nie widział.
Nie wiem, napisz, czy widzisz, czy nie, tak czy nie.
Znaczy, widać.
Widać i.
Dobra, to na moim telefonie jakoś nie widać, dobra.
Dobra.
Widać, to włączam Bendiego.
Ale nie zapytaj.
No, laguje. No, mam problem z tym laptopem, że zawsze na live'ach nie wiem, czemu laguje. Mogę niby zmniejszyć tą grafikę, jak to coś pomoże.
Dawaj, dawaj, udostępnij.
Udostępnij, czekaj, okno. Steam.
Edge. Gdzie jest ten Bendy? To jest na żywo, Steam. Steam chyba może? Nie, to jest po prostu Steam. To po prostu Bendy. Czekaj.
Co to jest?
Dziewczyna Kasper, o, jeszcze druga osoba ogląda live'a.
O, ej, napisał.
Też mam kanał.
Fajnie, zarobiście.
No, dwie osoby oglądają naszego live'a.
Ej, to jest taka to jest twoja dziewczyna?
Nie wiem za bardzo.
To jest?
Tak.
Siemanko!
No. Tu jest, dobra. Dobra, dobra.
Czarna.
Też mam kanał. Dobra. Ja w tym czasie obczaję sobie kanał Kiepskiego.
Ej, James Out. Co to znaczy? Bo ja nie wiem.
Oczywiście Kiepski jako pierwszy widz daje ci suba. Subskrypcję.
Ktoś napisał? Otwierasz.
Niektóre dopiero.
Okej. Ja skaczę.
Zobaczmy, czy skacze.
O. Ja otworzyło się, otworzyło się. Nie, nie otworzyło się. Nie, no jestem jakiś dziwny. Tutaj może na środek? Jest puszka, jest puszka. Tu na górze coś jeszcze jest. A to mi się nie otwiera. Czy to wchodzić? Nie. Czy to się da? Nie, to się nie da. Nie, nie da się. O! Co jest? Ej, deska spadła! Nie! Oj, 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 co to jest?
Oh my God. Joey, what were you doing?
No nie, co się stało? Biedny Joey. I tu jest zostaw mnie.
To Jeff, sprawdzamy, jak tam czat tutaj. Chyba jest jedna osoba. Wow, ej, w ogóle to jest Borys. I przepraszam, nie przeczytałem czatu, zapomniałem. Dzień dobry, Ania, Ania A K. No, siema. Dzięki, że jest na live, w ogóle już są 3 lajki.
Bardzo, bardzo fajnie. I sorry za lagi. Niestety nic na to nie mogę poradzić. Znaczy, w sumie mogę spróbować coś zrobić.
A nie, bo ja tam mówiłam, że to jest jakiś tam Jeff.
O, siema.
A, ja oglądam.
To jest blondas.
No.
Co ja poradzę? Siema, widzowie. Czy coś.
Czekaj. Dam najmniejszą możliwą grafikę. O, patrz. Będzie bardzo słabo się grało,
Co ty dopiero robisz?
ale powinno już nie być lagów. Leon graj.
<laughs> Leon umie.
Dobra.
Ja jestem Sigmą i ja umiem w to grać.
A gdzie jest to taka piłka, to taka?
No tak.
Tam Munaci.
A, to idę do
A ja też chcę piłkę.
Ciągle są lagi, no nie.
Ja też muszę być na live.
Ej, a kto to?
Ej.
To był...
Są w ogóle dwie osoby.
Piła!
Piszcie jakieś komentarze.
Siema!
Piszcie, o, w ogóle jest tu jeszcze Kacper.
Ale powiedz nam nazwę kanału.
Kacper. Nie, to jest Skibidi 1 Lezy. Nie, Lezy 1 Skibidi.
Nie, Tarasowy.
Leży jeden Skibidi?
Tarasowy, a.
Tarasowy jestem.
Dobra, on zmieniał nazwę kanału z razy.
Nie, już zostawię ją, nie?
To jest Tarasowy.
Ej, leży jeden Skibidi?
Nie, jestem tarasowy.
On był na pierwszym live'ie.
Ej, no
No właśnie.
Bardzo laguje.
ja nie, czemu on umarł?
No, soreczka.
Nie może.
Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia.
Nie może umrzeć!
Ty, są cztery osoby w ogóle.
Nie.
Ty, w ogóle są cztery osoby.
Czemu on umiera?
Ty, naprawdę.
Kurde!
Przestań się drzeć.
Wybaczcie za te lagi.
Ale kto go zabił?
<laughs> Ja w ogóle nie ogarniam tych
No ty!
Jak nie?
live'ów. Nie mam pojęcia, co na to poradzić.
Jak ja go zabiłem? Ja jestem...
Ale rozpierdziel.
Ej, ktoś przyszedł.
Ktoś w domu jest?
Ja w ogóle sprawdzę, bo nie zamknąłem drzwi na klucz.
Ej, co?
Dobra, Kasper, ty zostań, gadaj, gadaj.
Nie, ja z tobą idę.
Czekaj, czekaj, bo...
Jestem ciekawski. Ty zostań!
Nie, ja muszę się...
A, bo ja tutaj oglądam live'a. Dobra, jesteśmy.
Sorry za to.
Ale jesteśmy debilami i włączyliśmy live'a na dole.
Jo, ale fajne!
Ale będziemy mieli dodatkową osobę.
Ale fajne.
Co?
To takie coś.
Dobra.